Moi drodzy, robimy towar. I tak, na dzisiejsze łowienie przygotowałam sobie bardzo podobne mieszanki, co na poprzednie łowienie. Zostało mi trochę z poprzedniego łowienia suchej zanęty, więc sobie to tutaj wsypiemy. I tak, na sam początek leci Sensas czarna płociowa zanęta. Dosyć dobrze pracująca. Już wsypiemy całą. Już niewiele zostało. Ciemna, bardzo dobrze mi się sprawdziła. To jest black. Tak wygląda. Jeśli to kogoś interesuje, to, to tak. Do tego dodaję sobie lorpio. To jest lorpio zanęta, tylko mam przesypane w woreczek. Też płociowa, to jest ta Magnetic. I jej tak o, z dwie, może trzy garści. Przetestuję, zmieszam sobie. Mają nieco inne zapachy, ta jest nieco jaśniejsza, dlatego sobie wymieszam oczywiście. Zaraz dodamy do tego następnych rzeczy. Do tego lecą mielone konopie. Tych mielonych konopi dodajemy sobie tu troszkę. Konopie pobudzają pracę zanęty, pobudzają też apetyt. Dlatego mam nadzieję, że to się tutaj sprawdzi. Zresztą już do poprzednich mieszanek też to dodawałam i było wszystko spoko. Mam też tutaj taki dodatek, jest to mielona kolendra. Dodając kolendrę, musicie pamiętać o tym, że jest mocno aromatyczna i wasza mieszanka będzie mocno pracowała, będzie wybijała te drobinki kolendry do góry, dlatego jest bardzo dobra w stosowaniu na płocie, na ryby, które żerują nieco nad dnem. Płocie są takie wszędobylskie, dlatego myślę, że kolendra dzisiaj, dzisiaj zda egzamin. Tej kolendry dodamy sobie troszeczkę. Oczywiście zęby przyjacielem wędkarza. O, trochę za małą dziurkę zrobiłam, ale pachną ładnie. No, o, fajnie pachną. I tej mielonej kolendry troszeczkę. Pamiętajcie, że to jest dodatek, on nie ma być głównym składnikiem zanęty, tylko lekko ją mm, zaromatyzować, dlatego nie przesadzajcie, bo to może mieć odwrotny skutek. I wszystkie składniki mieszamy na sucho.
I wygląda to mniej więcej tak. Tutaj w naszym kotle. Do tego też w poprzednich zasiadkach sobie, zasiadkach, wyjazdach dopalałam sobie aromixem. To jest aromix też z Sensasa na płocie dedykowany. Bardzo yy, fajnie aromatyzuje, ale go tak zakręciłam, że to jest kosmos. Dobra. I tego aromixu dodam sobie tutaj powiedzmy tyle i oczywiście rozrabiamy go z wodą. Nie dodawajcie go bezpośrednio do zanęty. Przynajmniej ja bym go nie dodawała, nie wiem jak robicie, ale ja dodaję zawsze z wodą. Ok, teraz sobie nabierzemy wody i domoczymy sobie mieszankę. Mamy już to, co chcieliśmy. Rozcieńczyliśmy sobie tego aromixa, dodaję go sobie bardzo powoli do tego całego naszego tutaj towaru. Oczywiście to jest pierwsze domoczenie. Już mieszanka się robi bardziej spoista. Nie wiem, czy to widzicie. Dzisiaj wszystko na szybko nagrywam, bo wolę większość czasu spędzić nad wodą, skupić się na łowieniu, bo jest to zaledwie parę godzinek. Jeszcze sobie domoczymy. Zanęty spożywcze na bazie innych składników niż mączki rybne zawsze domaczam bardzo delikatnie, powoli, stopniowo, bo inaczej się zachowują podczas przyjmowania wody, zawsze inaczej się je domacza. Mączki rybne zawsze są bardziej chłonne, dlatego ja przyzwyczajona do łowienia bardziej na mączkach muszę się stopować z dodawaniem dużej ilości wody. Jeszcze troszkę. O. Dobra. Oczywiście do tego pójdzie też porcja gliny, dlatego nawet jakbym troszkę przemoczyła, to nie szkodzi, myślę. No ale już ma taką, taką fajną. Dobra, już jest spoko. Myślę. Ok. To niech sobie odstanie. Nawet sobie to tutaj przysypię, bo musimy użyć tego kotła do dalszej akcji. O, widzicie? Przy dnie została domoczona mocniej mieszanka, dlatego sito musi dzisiaj wjechać. Na pewno. Ok. Dalej, co mam dzisiaj ze sobą?
To glina. Akurat mam glinę Double Lim, bo taką tylko, taką tylko miałam. Normalnie używałabym argili, bo, bo dobrze mi się nią, yy, nią doważa mieszanki, ale niestety nie mam. Jest to Double Lim, też wiążąca czarna glina. Użyłabym normalnie rozpraszającej jakiejś gliny. Celem są moim płocie dzisiaj i jazie, ale mam tą, więc myślę, że no, musimy sobie poradzić. Chodzi mi tutaj o przyciemnienie mieszanki i trochę jej zubożenie. Dajemy sobie połowę opakowania. Przesiejemy sobie na początek, żeby te pierwsze takie grudy przesiać, oddzielić. Trochę się dziś spieszę, bo no tak jak mówię, najwięcej chcę. Dobra, fajnie przesiana. Teraz trzeba ją domoczyć. Domaczam glinę zawsze spryskiwaczem do momentu, aż zacznie się, się zbrylać. Bardzo dużo dały mi filmy Mateusza Przebiędy z, z kanału Natura, Gliny Natura. I tam się wiele nauczyłam o komponowaniu mieszanek właśnie pod klasyka. Dlatego polecam. Ja może nie jestem jeszcze tak wprawiona, ale, ale Mateusz myślę, że dobrą wiedzę przekazuje. Ok. I teraz jedną rączką sobie trzymam, drugą mieszam do zbrylania. Jak widzę, że już glina zaczyna się brylić, wtedy odpuszczam jeszcze trochę. No już, już jest dosyć mocno, fajnie dowilżona. Tak, tak, już jej na pewno wystarczy. Dobra. I te mieszanki pozostawiam sobie do odstania, żeby one troszeczkę odstały. Glina, później zanętka połączą się ze sobą, a teraz idziemy trochę mm, zbudować nasze stanowisko.
Mamy rybkę, holuję sobie.
Od tego.
Zaraz was. O, ona już tu. No, ładna. Mamy płotencję.
Ładnie się spiekła.
Piękna. Płotencja.
Ja za ten czas zawiążę sobie świeży przypon, bo tamten przypon mi spadł.
Ładniutka. Zwracamy płotencji życie i wolność. No leć, leć, młoda. O, nie chcę, nie chcę od nas iść. O, poszła. No. Dobrze, ciśniemy. Mamy kolejną rybkę.
Muszę ten drugi fotel rozłożyć.
Tym razem chyba to jest świnka. Zobaczcie. Taka tutaj ma taki... Nie wiem, myślę, że świnka. Ale wypowiedzcie się sami. Dajemy jej wolność.
Tam będę łowił, a tu będę ja.
No, w drugą stronę, maleńka. Dobra. Słuchajcie, u mnie dzisiaj zestawy
Ale patrz, dziwne, że ty miałeś brania i ja miałem brania na tego tam i nic nie zapięło, nie?
wyglądają w ten sposób. Tutaj mam, mam zanętkę.
Co za brania? A mówi, anioł łowi.
Tu mam pionę. Tutaj mam żywe.
I coś tam się dzieje. Dzisiaj jest dużo, dużo zimniej.
No.
Jestem w kurtałce.
Tak.
Trochę przemarzłam i ręce mi zmarzły.
Znaczy możesz zabrać, ale trzeba zapłacić. Ja nie wybrałem nigdy, także nie powiem.
No ale nic, jest fajnie. Jesteśmy nad wodą. Zaraz wam przedstawię ekipę. Kto tu dzisiaj ze mną jest? Zaraz zobaczycie. Dzisiaj sobie łowimy tu z ekipą znajomych. Chłopaki coś właśnie holują.
Dziękuję.
Ale się wypięło. No nic. <laughs>
Niestety.
Tak bywa czasem. Także patrzcie tutaj. Pokaż, Maniuś, zestaw jaki masz tu na dużą rybę.
Wyssany.
Proszę bardzo, tutaj robaczek wyssany. Tu metoda.
Za pięć złotych.
No, chłopaki łowią. Mamy tu taki obóz swój. Swój właściwie ja nie mam, <laughs> ale oni mają. Więc tak jakbym miała. <laughs> Tutaj proszę bardzo.
Co Jazik, nie?
Ja myślę, że to był leszczyk.
Zestawiki.
Szeroki był leszcz.
Chłopaki łowią na sygnalizatory, ale też częściowo na federki.
Ja mam mieszane uczucia, także jedną postawiłem na karpiówkę, a drugą na fidera. <laughs>
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, trzeba próbować. Proszę, kołycha jest na dużą rybę. Także coś się może uwiesi. Tutaj konkretny sprzęt, proszę bardzo, duża szpula, konkretny kołowrotek, karpiowa i federek. I czekamy na brania. Maniuś też tu proszę. Szczytóweczki. Widzicie, ma tak zamontowane, że tylko żyłka przechodzi przez sygnalizator. Nie ma postawionych wędek na sygnalizatorach. Tak właśnie federowo bardziej. Żeby tylko żyłeczka przechodziła przez ten sygnalizator. I sobie coś tam nęci teraz. Nie, nie nęci, tylko zestaw sobie uzbraja, proszę bardzo. Tutaj zaraz sobie zrobi. O, proszę bardzo, jaka metodka. I hyc do wody. Zaraz zobaczymy. O właśnie. Trzeba odplątać na szczycie. Ja tego nie zrobiłam ostatnio i efekt był jaki był.
Sobie przerzucę feederki.
I pięknie.
Topimy żyłeczkę.
Tak jest, tak jest. Michał zwija zestaw.
Uroki łapania na swingera. Czasem ryby ciągną, a nawet tego nie widać.
O. No nie mają siły czasem podciągnąć.
Pociągnąć swingera, tak. Ale posiedzieć fajnie.
No jasne.
Połowić w ten sposób też.
Zobaczymy, co ty tu kombinujesz.
A to jest bardzo fajna rzecz.
<laughs> Robaczki.
<laughs> Z atraktorem waniliowym.
Mhm.
Nawet fajnie tam podchodzi ryba.
Mhm. No, spoczko.
Robaki zawsze zakładam od strony takich czarnych kropeczek. Za sam koniec przeważnie.
Mhm.
Fajnie się wtedy ruszają. No teraz to fajnie widać.
Mhm. No i dobra. Fajnie.
Koszyczek do dystansu, bo dzisiaj łapę nawet dosyć daleko.
Pokaż, jak to wygląda tutaj.
W ten sposób dwa stoperki.
Aha. Mhm. No właśnie.
Te dwa stoperki dopiero testuję.
Mhm.
Zobaczymy jak.
Dobra. No i tak to wygląda. Zawsze to raźniej sobie przyjechać z kimś. My się poznaliśmy nad wodą, więc zaczęliśmy razem przyjeżdżać. Proszę, cyk. Rzut.
Żyłka na klipie.
No i gitara. Czekamy. Mam piękną płoteczkę. Zaraz ją sobie wyhaczymy. O, zaczepiła się tutaj, dobra.
Nie wiadomo czemu.
Piękna płoteczka. Taka. Z P Z W. Puścimy ją.
Poszła. Mam kolejną płoteczkę. Raz karpik, raz płoteczka. Fajne łowienie dzisiaj. Ta jest jakaś ruchliwa. Bardziej. Dobra, zaraz zwrócimy jej wolność. Kurde, do butów mi się nalało, powiem wam, ale... Ale to nic. Nie jest to sztuka jakaś zawodowa, ale pierwszy w życiu z P Z W, także razem z Jaziem się prezentują, myślę, zacnie. Jeszcze go weźmiemy w tą stronę. No już, w domcu. O,
O, to ja Jazia też odwrócę.
proszę.
Buzi sobie dadzą, o. <laughs>
<laughs> Także super, bardzo mnie to cieszy. Zaraz go wypuścimy.
Dobra, ja wypuszczam już Jazia.
Daj go może w ten podbierak. Dobra. Mamy jakieś branko tu chłopaków. Idziemy, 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 idziemy. Dobra. I siedzi pięknie.
Zapraszam do kołyski.
Patrzcie, jak będzie profesjonal.
Profesjonal. Szczególnie, że wypychacz jest w skrzynce. Chociaż haczyk bezzadziorowy, zobaczymy, jak on się zapiął.
Proszę bardzo. Ma jak król.
Nie, nie, nie trzeba, wiesz? Płyciutko ładnie zapięty.
Jaś będzie miał jak król.
Dobra. Wypięty.
Bajusia.
O, nie mam jak cofnąć podbieraka tutaj. Muszę go dalej wziąć.
I poszedł. Łowca zadowolony.
Nie poszedł. Teraz dopiero poszedł.
O, dobra. I tak jest właśnie.
No. Ekstra.
Dobra. Wracam do siebie, bo u mnie szczytuwa może już się gnie, a ja nie widzę. Dobra, już momento, momento. A może wam pokażę przy okazji, jak, jak siedzę dzisiaj. To jest mój grajdołek. Jak zwykle mam tutaj lewa strona zanętki, robaczki, takie różne sprawy. Kuzo z podnóżkiem, tam dalej ramię i podpóreczka.
Tutaj mam z Kaperlana taką yy, tackę, bardzo mi się to podoba, jest stabilna, fajna. Podbierak, sztyca. O! Mamy branie. O, jest, no. Trzymaj. Mam pomocnika tutaj. No. Zobaczymy, co to jest. O! Nie wiem, czy to nie jest jakiś okoń. Chociaż nie wiem. Ciężko powiedzieć. O, no to może być okoń. Nie. Chyba nie. Na pewno nie. Płoteczka. Super. Dziękuję tutaj za podbranie.
Proszę bardzo.
Trochę manewr zrobię taki. No, ładna.
Pokaż, co tam złapałaś?
Ładna płoteczka. Zobaczcie.
No, piękna.
Ja spróbuję. O. No, no, młoda.
A ładnie zapięta, bardzo płyciutko.
Nie wariuj. No ładnie. Haczyk bezzadziorowy to łatwo wypiąć, ale zaboczek się tutaj. Czekajcie, muszę ją przełożyć w drugą stronę. W drugą rękę.
No i już. A nie, jednak.
Nie, jest, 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 jest.
Myślałem, że się wypięło. Dać ci szczypce może?
Nie, wiesz co? Spróbuję tak jakoś jej tu wypiąć. O, poszło. Robaki zjadła, więc, więc zabrała co jej. O, piękna taka. Wypuszczamy pannę, niech leci. Bajunia. <laughs> Jestem zadowolona.
Doholujemy sobie. Co to za niunia? O, coś to ciekawego. Podbierzemy, zobaczymy. Mam dzisiaj dłuższą sztycę. Ależ, ależ walka. No chodź pięknie tutaj. O, wyleciała mi. A nie. Dobra. Jeszcze trochę ze sztycą sobie nie radzę. Dłuższą, ale myślę, że z biegiem czasu będzie tylko lepiej. Dobra. No i mamy małego jazika. Chyba.
Już tutaj zobaczymy. O, pan Jazik głęboko połknął. Trzeba będzie go wyhaczaczem potraktować. Lecimy jeszcze raz. Robaczek ściągnięty. To znaczy, że coś tam się działo. Branko było piękne, no ale cóż, przespałam to. Łowię na żywe robaczki. Zauważyłam, że więcej brani. Też tu chłopaki mówią, że na żywe. Mimo że one są z trocin, to, to chyba rybom to nie przeszkadza aż tak bardzo. Miałka zanęta. Na początku kilka z jokersem. Teraz yy, praktycznie cała bez joka, bez żadnych dodatków, bez robaczków. Po prostu sama miałka zanęta. I zarzucamy zgodnie z klipem. O, bliżej. Nie odbiłam się od klipsa, ale już nie będę tego ruszać. Już niech tak będzie. Dobra. Już, już niech tak będzie.
Moi drodzy, dzisiaj moja wyprawa dobiega już niestety końca. Było sporo fajnych rybek, był karpik, także z tego się bardzo cieszę. Nie spodziewałam się kompletnie. Na białe robaczki, zanętka płociowa. Strzelił karpik, bardzo się cieszę. Jest tutaj potencjał w tej wodzie, to wiem od pierwszego przyjazdu. Mm, muszę się zbierać. Dzisiaj krótka sesja. Może coś dla Was zmontuję, co będzie się nadawało, żeby, żeby wrzucić tutaj dla Was. Mam nadzieję, że będzie Wam się to podobało. Oczywiście zapraszam Was do komentowania pod filmem. Zawsze możecie zostawić po sobie ślad. Także yy, dzisiaj już kończę. A Wam życzę samych udanych sesji, wielu brań i wiosennych wyjazdów. Trzymajcie się, Wędkarska Piątka.